Czujesz to?
Czuję dwie rzeczy. Twoje odchody i świeżo smażone nuggetsy z komputera iMacDonald. Pytasz się, co to iMacDonald?
No, co to?
To tak, powiem ci, że to jest świeżutki komputer prosto z fabryki za jedyne 2137 zł i 69 groszy.
Tylko zapomniałeś dopisać przy złotówkach 420.
Okej, wracając. Przy użyciu tej machiny nie dość, że podczas pieczenia,
Która także była współtworzona z firmą Nike.
tak, podczas pieczenia możesz o tutaj sobie siedzieć o na komputerze i niestety ma tylko parę klawiszy.
Poprawimy w wersji finalnej.
Tak, to możesz nie dość podczas, że grasz sobie na przykład Snake i w tym samym czasie robi wam się o tutaj jedzonko.
No.
Także tutaj mamy 200 zł, zamykamy, klikamy i czekamy.
I dzieje się magia.
Dobra, także to teraz jak jeszcze robi się nasze jedzenie, to zapytam się tutaj mojego kolegi, jak mu minął dzień.
Usz.
To jest bardzo ważne pytanie.
No, słucham.
A więc tak, jak ci minął dzień, kolego?
No, spoko. A tobie?
Same. Ale dobra, nieważne, nikt nie pytał. A więc teraz.
Okej, no to my a ja jestem jakby co współpracownikiem Nike Industries, który zaprojektował design tego komputera.
Tak. I właśnie przed tym, jak pokażę wam rezultat jedzenia ostateczny, zobaczcie na ten piękny design. No, musicie kupić. Nie, nie patrzcie na te plamy. Musicie po prostu kupić. A więc tak. To jest rezultat końcowy. Okej. I teraz możecie sobie wyjąć. Tylko uwaga, bo może być naprawdę gorące. A więc... O. Jak dla mnie było bardzo dobre. Chodźcie do sklepu!